Witam Państwa bardzo serdecznie. Spotykamy się w takiej szczególnej okazji. Zbliżają się bowiem święta Bożego Narodzenia, święta radosne, jedne z piękniejszych. Dlatego z tej okazji dzieci przygotowały jasełka bożonarodzeniowe. W ten sposób chcemy Państwu przybliżyć ten moment, wprowadzić w ten radosny, świąteczny nastrój. Ja ze swojej strony pragnę Państwu złożyć najserdeczniejsze życzenia miłości, zdrowia, spokoju, cierpliwości, dużo słońca, uśmiechu, spełnienia wszystkich marzeń. Do życzeń oczywiście dołączają się wszyscy pracownicy przedszkola. Zapraszamy na jasełka.
Jest taki czas raz do roku, kiedy odnajdujemy w sobie spokój. To czas cudu, pojednania, to siła istnienia, chęć bratania. Spójrz, za oknem huczy wichura, biegną lata, a ludzie jak ludzie, na ulicach się potrącają, przeżywają kolejny grudzień. Spójrz, stoimy z sercem ściśniętym, on tak mały, a nas tak niewielu. Baśń czy prawda, życie czy smutek i dla kogo śpiewają anieli?
Dumna była ciemna noc, że sukienkę piękną ma, złoty księżycowy włos, srebrnych gwiazdek ciepły blask. Ale nadszedł taki dzień, że obudził nockę głos. Nie wiedziała, czy to sen, a to anioł wołał ją.
Dziecię w stajni urodzone, na sianeczku śpi. Płacze zimna utrudzone, jak listeczek drży. Piękną nocką masz sukienkę, srebrny na niej blask. Biegnij nocko do stajenki, daj mu ciepło gwiazd. Kolędowa nocko śpiewaj, Cały świat. Skłoń się dzieciąteczku z nieba, gwiazdki ciepłe daj.
I pobiegła ciemna noc do stajenki w zimny czas. Potargała złoty włos. Wąsał deszcz i wiatr, a w stajence dziecię drży. Weszła nocka w blasku gwiazd. Stajni światło jasne śni. Ciepłe nóżki dziecię ma.
Dziecię w stajni urodzone, na sianeczku śpi. Płacze zimna utrudzone, jak listeczek drży. Piękną nocką masz sukienkę, srebrny na niej blask. Biegnij nocką do stajenki, daj mu ciepło gwiazd. Kolędowa nocko śpiewaj, obudź cały świat. Skłoń się dzieciąteczku z nieba, gwiazdki ciepłe daj.
Zimno i głodno, i ciemno wszędzie. Józefie kochany, co z nami będzie? Józefie, zapukasz do kogoś?
Jesteśmy bardzo zmęczeni, dajcie nocleg, choćby w sieni.
Tu nie zajazd, nie gospoda, idźcie stąd, bo czasu szkoda. Odmówili?
Mówić szkoda.
Żeby chociaż łyżkę strawy, żeby chociaż trochę słomy. Tu są jeszcze inne domy, zapukajmy.
Tutaj grają, jeszcze nie śpią, powiem im, że jestem cieślą.
Kto tam puka, czego szuka?
Jestem cieślą.
Cieśla nam zawraca głowę. Idź gdzieś lepiej na budowę.
Nie wpuścili nas bogacze.
Tylko wiatr nad nimi płacze, tylko wiatr i nikt już więcej. Żeby chociaż mogli ogrzać ręce, tak niewiele im potrzeba.
Józefie, stajenki nie szukaj i do gospody nie pukaj, z Maryją do nas wejdź. Przynieście ze sobą dziecinę, jest miejsce w naszej rodzinie. Dla Boga u nas zawsze otwarte drzwi. Przynieście ze sobą dziecinę, jest miejsce w naszej rodzinie. Dla Boga u nas zawsze otwarte drzwi. Józefie, stajenki nie szukaj i do gospody nie pukaj, z Maryją do nas wejdź. Przynieście ze sobą dziecinę, jest miejsce w naszej rodzinie. Dla Boga u nas zawsze otwarte drzwi. Przynieście ze sobą dziecinę, jest miejsce w naszej rodzinie. Dla Boga u nas zawsze otwarte drzwi. Józefie, stajenki nie szukaj i do gospody nie pukaj, z Maryją do nas wejdź. Przynieście ze sobą dziecinę, jest miejsce w naszej rodzinie. Dla Boga u nas zawsze otwarte drzwi. Przynieście ze sobą dziecinę, jest miejsce w naszej rodzinie. Dla Boga u nas zawsze otwarte drzwi.
Uważaj, babciu, bo tu są kamienie. A wy skąd tutaj? Z dalekiej drogi. I pewnie was bardzo bolą nogi. Głodni, zmarznięci, a wicher wieje. Macie wy kogoś tutaj w Betlejem?
Nie!
Toście nie trapcie, boście w Betlejem znaleźli babcię. Dam wam schronienie w tą noc grudniową. Mam tu stajenkę, jest dach nad głową. Tam jest padnie serca, znaleźli schronienie. Kiedy pleśnie był świat cały, narodził się Jezus mały. Aniołek maleńki jak wróbelek przyfrunął do szopy do Betlejem. Zapalił na niebie wielką gwiazdę, aż noc się zrobiła jak dzień.
Jasna.
Kolenda na niebie, kolenda na ziemi, kolenda. Kolenda na niebie, kolenda na ziemi, dla Ciebie kolędujemy.
Zaśpiewał głosikiem jak dzwoneczek, że w szopie na sianie leży dziecię. Kto widział te cuda nad cudami, że Bóg choć maleńki będzie z nami.
Kolenda na niebie, kolenda na ziemi, kolenda. Kolenda na niebie, kolenda na ziemi, dla Ciebie kolędujemy.
Przybiegli pasterze i zwierzęta, królowie przynieśli już prezenty. I Ciebie zaprasza do Betlejem aniołek maleńki jak wróbelek.
Kolenda na niebie, kolenda na ziemi, kolenda. Kolenda na niebie, kolenda na ziemi, dla Ciebie kolędujemy.
Kolenda na niebie, kolenda na ziemi, kolenda. Kolenda na niebie, kolenda na ziemi, dla Ciebie kolędujemy. Teraz trzeba tą nowinę zanieść już do ludzi. Idę prędko pasterza obudzić.